Cześć, z tej strony Magda Hajkiewicz i witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. E, dzisiejszy odcinek jest szczególny, a w zasadzie miał być szczególny, ponieważ jest to odcinek pięćdziesiąty drugi, co oznacza, że e, minął rok, od kiedy e, zaczęłam nagrywać ten podcast. I mówię miał być szczególny, dlatego że wyobrażałam sobie, że na roczny odcinek będzie jakiś Q and A, będzie jakiś taki powiedzmy bardziej wnikliwy czy też osobisty temat, żebyśmy, żebyście mnie mogli po prostu bardziej poznać. Natomiast nie ma takiego tematu, ponieważ zapomniałam o tym, że mija rok, w efekcie czego takim odcinkiem Q and A-owym specjalnym będzie odcinek pięćdziesiąty trzeci, czyli ten za tydzień. Ja jutro lub pojutrze, czyli albo w piątek, albo w sobotę dodam na swoje social media post, pod którym będziecie mogli zadawać swoje pytania, dodam je też na Instastory i pięćdziesiąty trzeci odcinek będzie właśnie taki. Natomiast dzisiaj temat, który chciałam nagrać za tydzień, ale nagrywam go dziś, a mianowicie temat dotyczący ważenia się. A ważenie się to jest taki temat, <laughs> czy taka czynność, która wzbudza bardzo wiele emocji. I z jednej strony wiemy, że jeżeli chcemy się odchudzać, to musimy mieć jakiś wskaźnik, który nam powie o tym, że albo ruszamy z miejsca, albo stoimy w miejscu. I no bardzo często ta odpowiedzialność za wskazywanie tego, w jakim momen-, w jakim momencie procesu zmiany, w jakim momencie odchudzania jesteśmy, no to ta odpowiedzialność spada na masę ciała, bo jest takim wskaźnikiem widocznym, to znaczy wyskakują jakieś cyferki mniejsze lub większe i to nam daje jakiś punkt odniesienia. Natomiast problem z ważeniem się rozpoczyna się wtedy, kiedy waga zaczyna być dla nas jedynym wyznacznikiem tego, czy coś się w naszym życiu dzieje, czy coś się w naszym odchudzaniu dzieje właściwie. I dlaczego to jest złe? Dlatego, że zbyt duże zafiksowanie się na masie ciała, czyli na tym, co waga nam wskazuje, może prowadzić do tego, że my w ogóle nie będziemy zauważać tych innych zmian, które dzieją się w naszym odchudzaniu, a które niekoniecznie muszą być bezpośrednio związane ze spadkiem masy ciała. I to bardzo mocno podkreślam i omawiam we wszystkich webinarach, które prowadzę w ramach kursu skutecznego odchudzania, dlatego że kurs skutecznego odchudzania, którego zresztą kolejna edycja będzie w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to jest taki kurs, który nazwą wydawać by się mogło, że nie wiem, że może przez sześć tygodni my się tam po prostu odchudzamy. No nic z tych rzeczy. Myślę, że mnie znacie, więc wiecie, że nie jest to kurs, w którym my mamy jakąś spinę na to, żeby osiągnąć jakiś wynik, tylko przez te sześć tygodni my jakby przebudowujemy w odpowiedni sposób mindset, czyli sposób nasz myślenia, sposób postępowania Budujemy strategię tego, żeby w kolejnych miesiącach po prostu ta praca szła do przodu zgodnie z, na, z nami, zgodnie z naszymi potrzebami, wymaganiami środowiska i tak dalej, i tak dalej. Ja to nazywam takim procesem, jakbyście sobie wyobrazili w zegarku, dużo takich kręcących się tarcz, które się wzajemnie ścierają albo które na siebie nachodzą, nie? I jakby no, nie działa ten mechanizm, tak? Zegarek się zacina, skrzypi, te tarcze się ścierają. I ja przez te sześć tygodni wraz z moimi kursantami robimy taki proces nakręcania tych tarcz, nakręcania, ustawiania ich odpowiednio po to, żeby ten system i mechanizm, żeby działał, tak? I żeby potem przez kolejne miesiące, lata jakby ten zegarek chodził jak w zegarku, można by było tak powiedzieć. I właśnie jednym z aspektów takiego nastawiania się na odpowiedni mindset, który to prowadzi nas długoterminowo do spadku masy ciała, a także, co jest niesamowicie istotne w odchudzaniu, zmniejsza napięcie i zmniejsza e, takie e, nieadekwatne reakcje emocjonalne do tego, co się wydarzyło, to jest właśnie nabranie odpowiedniego dystansu do wagi, czy też do masy ciała. E, dlaczego opieranie się na samej wadze jest złe? Po pierwsze dlatego, że waga e, to jest jakiś efekt. I e, w momencie, kiedy my stajemy na wadze i widzimy efekt w postaci cyfr, to i ten efekt nas nie zadowala, nie zadowala, to możemy się wkurzyć i stwierdzić, że teraz to już nie ma sensu, skoro ja i tak tyle robię, a nic na tej wadze nie, nie widać, to ja porzucam to całe odchudzanie, e, idę się najeść, bo i tak to nie ma sensu. I co się w takiej chwili wydarza? Ano wydarza się to, że my poprzez zbyt mocne skupienie na efekcie bądź jego braku zaprzepaszczamy cały proces. Bo bardzo ważną zasadą jest to, żebyśmy wiedzieli, że żeby osiągnąć efekt, musimy mieć nakręcony, nastawiony odpowiednio proces, tak? Czyli proces daje efekt. A jeżeli jest sytuacja odwrotna, to znaczy my zapominamy o procesie, to znaczy zapominamy o tym, co wpływa na spadek bądź wzrost masy ciała, e, albo w ogóle zbyt mocno się skupiamy na tych cyfrach, to poprzez taki lub inny efekt my zaprzepaszczamy proces. Czyli dzieje się rzecz dokładnie odwrotna. W sensie my się powinniśmy skupiać na procesie po to, żeby osiągać efekty, a skupiamy się na efekcie bądź jego braku i zaprzepaszczamy proces. No i to jest problem, dlatego że z, z takim podejściem ciężko nam będzie wprowadzić jakiekolwiek zmiany w sylwetce. Inna bardzo ważna rzecz to to, że masa ciała, zmiana w masie ciała to nie tylko więcej lub mniej tkanki tłuszczowej. To jest chyba jeden z najczęściej popełnianych błędów i najczęściej takich przekazywanych, nie wiem, jakichś stereotypów czy nieprawidłowych informacji, że jakby tym, czy my chudniemy, czy nie, to jakby o tym świadczy tylko i wyłącznie masa ciała. Nie mam pojęcia, skąd się to wzięło, nie mam pojęcia, skąd się wziął w ogóle ten kult wagi, że ta waga wręcz dla niektórych osób jest wyznacznikiem ich poczucia własnej wartości.
albo tym, co mówi, co dana osoba musi, może w ciągu dnia zrobić. Chociaż tu już bardziej mówimy o zaburzeniach odżywiania, takich jak na przykład anoreksji, gdzie w momencie, kiedy masa ciała nie spada tak, jak dana osoba by oczekiwała, to na przykład jakby waga przez umysł tej osoby wydaje dyspozycję, że w takim razie to ona sobie dzisiaj nie może zjeść, nie wiem, jabłka, bo, bo ona za dużo waży. Tu już mówimy o takim skrajnym przypadku, natomiast to, ile ważymy, zależy nie tylko od tkanki, od tkanki tłuszczowej, ale również od tego, ile jest wody w naszym organizmie. A to, ile jest wody w naszym organizmie, może zależeć chociażby od stanu gospodarki hormonalnej, od ilości spożytego sodu, od tego, czy wykonaliśmy dzień wcześniej jakiś ciężki trening albo zjedliśmy dużo węglowodanów po nim i te węglowodany, one po to, żeby się związały w mięśniach w formie glikogenu mięśniowego, potrzebują wody, więc wiążą większą ilość wody. Nasza masa ciała też pośrednio tutaj przez wpływ układu hormonalnego jest zależna również od stresu bądź jego braku. Nasza masa ciała też może być zależna choćby od objętości posiłków, jakie spożyliśmy i od tego, czy coś się znajduje w naszych, w naszym przewodzie pokarmowym, czy też nie. Dlatego w ogóle najgorszą rzeczą, którą można sobie zrobić, no to zważyć się po posiłku albo zważyć się wieczorem, kiedy jesteśmy po posiłkach, dlatego że to będzie miało na to wpływ. Dalej, jeżeli równolegle jesteśmy na diecie odchudzającej, tak, odchudzamy się, ale równolegle trenujemy, to jeżeli są takie dni, czy tygodniowo, z jednej strony my chcemy być na ujemnym bilansie kalorycznym, ale to nie do końca nam wychodzi, ale do tego trenujemy, to może się okazać, że równolegle tkanka mięśniowa się też rozwija i masa ciała się nie zmienia, ale na przykład nasze ciało wygląda lepiej niż wyglądało, no bo jakby trochę się zmieniły proporcje. Sam fakt w ogóle posiadania tkanki mięśniowej też już bardzo korzystnie wpływa na nasz wygląd, na wygląd naszej sylwetki, ale też na nasz metabolizm, dlatego że mięśnie z samego faktu, że są na naszym ciele czy w naszym ciele, one już potrzebują na własne utrzymanie więcej kilokalorii niż tkanka tłuszczowa. To znaczy jeden kilogram mięśni potrzebuje, spala, można tak powiedzieć, więcej energii w ciągu dnia niż jeden kilogram tkanki tłuszczowej. I tu się zaczyna jakby problem kolejny, który wynika ze zbytniego skupienia się na wadze, która nam się pokazuje na wyświetlaczu. A mianowicie, wiele osób niestety sięga po takie rozwiązanie, które mają im dać bardzo szybki efekt po to, żeby one nie straciły motywacji. To znaczy przechodzą na przykład na tygodniową dietę, nie wiem, osiemset kilokalorii, po to, żeby się wbić ślizgiem w to odchudzanie, żeby zobaczyć szybki efekt i żeby im się za moment nie odechciało. I o ile jeszcze to trwa tydzień, to jakby myślę, że o szkodliwości tego rodzaju rozwiązań już mówiłam wie- wiele, natomiast e, Okej, przymknijmy oko na ten tydzień. Natomiast jeżeli dana osoba decyduje się na przykład na kilka miesięcy, dwa miesiące, trzy miesiące diety poniżej swojego zapotrzebowania najczęściej podstawowego, czyli poniżej tak zwanego P P M, a P P M oznacza jakby ilość kilokalorii, którą my potrzebujemy z samego faktu, że leżymy i pachniemy. Czyli potrzebujemy jej, bo pracują nasze jelita, pracuje nasz mózg, wątroba i tak dalej, i tak dalej. I dla większości osób kaloryczność, już niezależnie od wzrostu masy ciała czy wieku, kaloryczność tysiąc dwieście dla większości społeczeństwa, mówimy o osobach dorosłych, to będzie dieta poniżej podstawowego zapotrzebowania. I teraz co się w takiej sytuacji dzieje? Dzieje się to, że nasz organizm nie tylko w tym momencie spala tkankę tłuszczową, ale też spala naszą tkankę mięśniową. I problem jest taki, że im mniej białka ma ta dieta, tym ten spadek tkanki mięśniowej będzie większy. I ja mówię o tym dlatego, że często te diety polegają na tym, żeby jeść jakieś, nie wiem, pić soki owocowe, jeść dużo warzyw, a jakby w ogóle nie zakładają produktów białkowych. I co się wtedy dzieje? W momencie, kiedy my jesteśmy przez dłuższy czas na tak dużym, ujemnym bilansie energetycznym, nawet jeżeli spożywamy stosunkowo dużo białka, ale jednak ten ujemny bilans kaloryczny trwa kilka miesięcy, to sytuacja dzieje się następująca, że my zaczynamy tracić tkankę mięśniową i wiedząc o tym, że większość tego rodzaju restrykcyjnych podejść kończy się niestety efektem jojo, to znaczy w momencie, kiedy my nie wytrzymujemy już presji tego, że nie możemy sobie pozwolić na wszystko, na co mielibyśmy ochotę, to często w tego rodzaju dietach po prostu przychodzi taki dzień, w którym stwierdzamy, że to nie ma sensu. Najczęściej ten dzień pojawia się przy okazji jakiegoś cięższego momentu, zmęczenia, stresu, czy czegoś, co po prostu to wybija nas z takiej równowagi, tak? Czegoś, co my byliśmy jeszcze w stanie jakiś tam tryb, powiedzmy, przy tej małej ilości zasobów utrzymać, natomiast dokłada się taka jedna cegiełka i po prostu cała równowaga nam się wali. I wtedy niestety często dochodzi do powrotu do starych nawyków żywieniowych, które nierzadko no, nie są zbyt dobre, albo prowadzi do napadu kompulsywnego objadania się, albo serii takich napadów. I co się wtedy dzieje? Ano dzieje się to, że my, wracając do starych przyzwyczajeń żywieniowych, które to doprowadziły nas do wzrostu masy ciała, e, nie dość, że zaczynamy jeść tyle samo, zakładając nawet, że nie jemy więcej, tak? Czyli e, jemy tyle samo, ile jedliśmy i nagle się okazuje, że my zaczynamy tyć. Dlaczego? Ano dlatego, że nasza podstawowa przemiana materii właśnie spadła, ponieważ my przez okres niemądrego odchudzania po prostu pozbawiliśmy siebie e, jakiejś tam ilości tkanki mięśniowej. I e, to jest najczęściej ten moment, który ludzie rozpoznają jako to jak ja jem tysiąc dwieście kilokalorii, bo pamiętają tylko o tym momencie bycia na diecie i w ogóle nie mają świadomości albo nie chcą mieć świadomości, ile kilokalorii zjadają podczas tych napadów, które pojawiają się po takiej restrykcyjnej diecie. I myślą sobie, że jak ja jem tysiąc dwieście kilokalorii i ja nie chudnę, tylko wręcz tyję, to ja muszę jeść jeszcze mniej, tak? Więc zaczynają być na dietę tysiąc, znowu jest dwa tygodnie diety, dwa tygodnie objadania się i tak w kółko. I e, to typowy tutaj takie błędne koło odchudzania nam powstaje. E, dlatego też, jeżeli e, my nie złapiemy w pewnym momencie dystansu do naszej masy ciała i do tego, że ona musi definitywnie musi spadać i zaczynamy po prostu wprowadzać nieracjonalne zmiany, nieracjonalne z punktu długoterminowego utrzymania masy ciała, po to, żeby chwilowo uzyskać ten spadek. Ale ten spadek jakby no niestety będzie nas prowadził do szybkiego zakończenia tego, tego odchudzania. Czy ten spadek w ogóle nam będzie przysłaniał wszystkie inne efekty, to możemy się niestety obudzić w miejscu, w którym po prostu przesadziliśmy, w którym e, zaczęły jakby pod kątem fizycznym, straciliśmy trochę tkanki mięśniowej, a pod kątem psychicznym straciliśmy tak dużo zasobów, że my nie jesteśmy już potem nawet w stanie utrzymać połowy zaleceń. I to też myślę, że osoby, które miały taką sytuację, że były przez wiele lat na różnych dietach, nagle nie są w stanie nawet wrócić do połowy nawyków, które powiedzmy miały w tych lepszych okresach, czyli nie są w stanie wykonywać tylu treningów, ile wykonywały, nie są w stanie gotować tylu posiłków, ile gotowały. I to, to, to jeszcze bardziej prowadzi wtedy do wyrzutów sumienia pod tytułem, że no tak, no kiedyś to chociaż tyle robiłam, a teraz nawet nie jestem w stanie połowy tego zrobić i jaka ja jestem beznadziejna i tak dalej, i tak dalej. Więc nie warto jakby ze względu na cyfry na wadze doprowadzać do takiego przeciążenia naszego systemu i zasobów psychoenergetycznych i naszego ciała po prostu, dlatego że to nie jest dobra sytuacja, w której my zaczynamy spalać swoją tkankę mięśniową. I, i że jakby szybki spadek masy ciała nie jest tego warty. I w takim razie, jeżeli my wiemy, że masa ciała to nie jest jedyny wyznacznik, albo przynajmniej nie trzeba się na nim aż tak zafiksowywać, to wobec tego co w zamian. Bo teraz tak, a my się musimy sami zastanowić, jakie emocje wywołuje w nas ważenie. Bo dla niektórych osób ważenie będzie takim momentem takiego czeka, mogę powiedzieć, tak? Czyli <laughs> takiego odhaczenia cotygodniowych pomiarów. Ok, wiem, co się dzieje z moją masą ciała, jak spadła to super, jak nie spadła, no to wyciągam wnioski, dlaczego nie spadła, no i lecę dalej. E, natomiast dla niektórych osób to stawanie na wagę może być bardzo dużym ładunkiem emocjonalnym, negatywnym oczywiście. Mogą czuć jakby ogromny stres przed, albo poczuć takie zniechęcenie i na przykład mieć super dzień i w tym dniu nic zupełnie się nie zmieniło, oprócz tego, że taka osoba stanęła na wadze i nagle ten dzień zaczyna być beznadziejny. Więc każdy z Was musi sobie sam odpowiedzieć na pytanie, czy ważenie mu służy. Czy rzeczywiście jest tak, że to, co często piszą w internecie, że warto się ważyć co tydzień, żeby wiedzieć, jakie są zmiany masy ciała i żeby odchudzanie szło w dobrą stronę? I ja nie mówię, że nie. Tyle tylko, że pamiętajcie, to jest to, co ja zawsze powtarzam, że ktoś, kto pisze artykuł w internecie, on pisze o artykuł o jakiejś ogólnej zasadzie. Nawet jeżeli to jest zasada wynikająca z badań, to wciąż on nas nie zna. On nie zna naszych reakcji emocjonalnych, on nie zna naszej sytuacji, on nie zna naszych możliwości, zasobów i tak dalej. Więc tak jakby to my sobie musimy zamontować ten filtr, przez który my przesiewamy te informacje. I nawet jeżeli są badania, które mówią, że osoby, które kontrolują regularnie swoją masę ciała, e, chudną więcej i utrzymują dłużej masy, spadek masy ciała, bo są takie badania, ale na ten moment my sobie na tyle nie umiemy poradzić jakby z tym ładunkiem emocjonalnym, który łączy się z ważeniem, to ja bym radziła po prostu na ten moment się nie ważyć i skupić się zdecydowanie bardziej na przykład na kontroli spożywania posiłków, która również nie musi się wiązać z takim nadgorliwym liczeniem kilokalorii, bo kontrola spożywania posiłków może polegać też na tym, żebyśmy sobie po prostu codziennie zarezerwowali w kalendarzu pół godziny czasu, w którym ugotujemy sobie swoje posiłki i tak jakby już dzięki temu zyskujemy ogromny krok do tego, żeby proces był kontynuowany. Bo tak jak mówiłam na samym początku, masa ciała nie spada jakby znikąd. Masa ciała spada w momencie, kiedy zaczynamy wprowadzać pewne czynności w procesie i ten proces doprowadza do efektu. Więc jeżeli my się skupimy na procesie, czyli zaczniemy się jakby zaczniemy planować, kiedy gotujemy, co gotujemy. Tak jak mówię, nie musi iść za tym jakaś nadgorliwa, nadgorliwość w liczeniu kilokalorii, ale sam fakt, że my utrzymujemy taki konstans, taki plan minimum albo plan optimum, który realizujemy dzień w dzień, niezależnie od tego, czy to jest dzień lepszy, czy dzień gorszy, albo mamy plan minimum na te dni gorsze, to tak jakby ta masa ciała siłą rzeczy, jeżeli mamy dobrze rozliczony ujemny bilans kaloryczny, ona po prostu będzie nam spadała. A jeżeli nie spada, to znaczy, że nie jesteśmy na ujemnym bilansie kalorycznym, być może przeszacowaliśmy aktywność fizyczną, a być może w danym tygodniu po prostu ta aktywność fizyczna z różnych powodów była mniejsza, co teraz, zwłaszcza w okresie pandemii, może się niestety wydarzać, dlatego że e, zmniejsza się spontaniczna aktywność fizyczna wynikająca z wyjścia do pracy, z bycia w pracy, z wyjścia gdzieś ze znajomymi, ze spotkań i tak dalej. My tego nie zauważaliśmy, natomiast ta spontaniczna aktywność fizyczna, ona też miała wpływ na to, ile my tych kilokalorii spalamy, więc też musimy mieć Zwrócić na to uwagę, a jeżeli okres pandemii powoduje w Was taką obawę o to, czy nie będziecie jeść za dużo, to chcę gorąco zachęcić do powrotu do odcinka z Arkiem Matrasem. Nie pamiętam w tej chwili numeru, numeru, natomiast to był odcinek gdzieś marcowy z, z tego pierwszego rzutu pandemii, więc możecie go po dacie odnaleźć. Właśnie na temat tego, jak komponować takie posiłki, które nas sycą, żebyśmy w domu po prostu nie siedzieli i nie zajadali czegoś non-stop. Co może być innym wyznacznikiem tego, czy są efekty, czy nie? Oprócz takich oczywistych jak pomiary centymetrem, i tu też no, oczywiście wiąże się no, pewne ryzyko, że nie, wiemy, nie mierzymy się cały czas w tym samym miejscu, albo że tych zmian nie ma na centymetrze, no bo nie wiem, na przykład trenujemy równolegle, tak? I obwód jest ten sam, no ale udo wygląda zupełnie inaczej. To możemy korzystać z ubrań, możemy korzystać ze zdjęć, ze zdjęć w tym samym, w tej samej pozycji, w tym samym miejscu, o tej samej porze i porównywać, bo często zdarza się, naprawdę często zdarza się tak, że my nie chudniemy na wadze, nie, nie ma zmian w masie ciała, nie ma zmian w centymetrach, a ta sylwetka wygląda po prostu o niebo lepiej. To się dzieje zwłaszcza, jeżeli za tym idą też treningi. Innym takim sposobem to jest na przykład zrobienie sobie takiej checklisty, po czym poznam, że w moim życiu, w moim odchudzaniu coś się zmienia. To jest coś, co moi kursanci na kursie skutecznego odchudzania robią, to znaczy oni sobie wypisują, że na przykład e, okej, no jesteśmy tutaj po to, żeby gdzieś tam w pewnej perspektywie czasowej schudnąć, ale na przykład e, oni sobie zaznaczają, że poznam e, jakby, że jest, e, jest u mnie lepiej po tym, że na przykład będę mniej myśleć o jedzeniu, albo że będę się mniej stresować tym, że zjadłam odpowiednią ilość kilokalorii, bo w ogóle ja w tym roku kurs skutecznego odchudzania przemianowuję na psychodietetyczny kurs skutecznego odchudzania, żeby podkreślić właśnie tą rolę psychiki, która w tym kursie jest poruszana, bo jeżeli my w pierwszym momencie zajmiemy się tym, żeby dana osoba nie stresowała się tak na samą myśl o jedzeniu, o liczeniu kilokalorii, to sprawiamy, że wzrasta jej ilość zasobów psychoenergetycznych. Jak wzrasta jej ilość zasobów psychoenergetycznych, to ona ma więcej sił na to, żeby wykonywać pewne czynności, czyli wykonywać proces, który jest niezbędny do tego, żeby pojawił się efekt. Czyli na przykład nagle e, ona, że tak powiem, odczepia od siebie, nie ma tylu negatywnych emocji do siebie, w efekcie czego chętniej do, wykonuje dodatkową aktywność, wychodzi na spacer, bo kiedyś by stwierdzała, że to nie ma sensu, skoro nie ma, skoro ona nie daje rady zrobić treningu, nie ma ochoty na trening, to nie ma sensu, to lepiej siedzieć w domu i nic nie robić, a tutaj ona nagle odblokowuje to, żeby wychodzić na spacer. No i z czasem, jeżeli ona ten spacer powtarza, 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 to nie ma siły, żeby nie pojawił się spadek masy ciała. Jeżeli ona dodatkowo zmieniła kilka rzeczy w diecie, E, I, a do tej pory ona się w ogóle nie ruszała, a teraz zaczyna. Więc tak to działa. Ja przywołuję te przykłady z kursu skutecznego odchudzania, dlatego że w sumie jestem dość świeżo, bo dwa dni po takim spotkaniu na Zoomie z moimi kursatkami z, z kursu skutecznego odchudzania ze wszystkich edycji, my się miałyśmy spotkać na żywo, natomiast no wiadomo jaka jest sytuacja, było to spotkanie online'owe i przyznam, że to było niesamowite doświadczenie, dlatego że były tam osoby ze wszystkich trzech edycji. Pierwsza edycja była na samym początku roku dwa tysiące dziewiętnastego, czyli minął już no prawie, że niemalże dwa lata. I naprawdę niesamowicie jest obserwować to, jak właśnie te osoby, one oczywiście mają efekty sylwetkowe, natomiast dla mnie, osoby jakby fascynującej się zdrowiu, zdrowiem psychicznym, najlepsze było to, kiedy słyszałam właśnie o tych zmianach w głowie, że te osoby już nie mają takich napadów na to, żeby się odchudzać, a, a potem nie, jakby e, cała rodzina nie musi wytrzymywać ich nerwów przez to, że im się nie udało. E, Że te osoby ze sobą się zaprzyjaźniły, że one już się tak nie krytykują, że one się tak już tym nie, nie stresują, że mają większy luz, potrafią sobie odpuścić i dzięki temu paradoksalnie, że umieją sobie odpuścić, one nie tyją, ale chudną. To jest bardzo częste błędne przekonanie. Dlatego też w kontekście tego ważenia się, ja poszłam w tą stronę psychologiczną, żeby podkreślić Wam tą jedną rzecz, która jest niesamowicie ważna. Żebyśmy zawsze pamiętali o tym, żeby sposób, tempo odchudzania dopasowali do siebie. Nie do tego, co ciocia schudła, co siostra schudła, nie porównywać się, że przyjaciółka chudnie szybciej od nas, bo przyjaciółki życie to jest przyjaciółki życie, a nasze to jest nasze. I e, chciałabym, żeby każdy z Was po tym materiale, czytając różne rady na temat odchudzania, tak jak mówię, e, trafne, nawet trafne, nawet oparte na badaniach, żebyście zawsze mieli te, z tyłu głowy ten filtr, e, dzięki któremu zastanowicie się, okej, dobra, dla większości osób to działa, ale pytanie, czy we mnie to w tym momencie nie wywołuje stresu i nie będzie mnie odwodziło od procesu, zamiast do niego prowadzić. Bo jeżeli ja będę ciągle zestresowana tym, że masa ciała mi nie spada, widzę, że to mi nie służy, widzę, że przez to zaczynam częściej zamawiać pizzę albo mniej się ruszać, to warto sobie zadać pytanie, czy w takim razie ważenie się regularne mi pomaga osiągnąć wynik, czy też nie. I tutaj jakby odpowiedź zostawiam każdemu z Was. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz się ważyłam. Nie mam pojęcia, ile teraz ważę, mogę się zastanawiać, ile teraz ważę, ale czuję się wolna, czuję się bardzo dobrze w swoim ciele i pomimo, że nie jest to moja jakaś życiowa forma, którą miałam na początku studiów, bo wtedy latałam na siłownię <laughs> pięć razy w ciągu tygodnia, To teraz ćwiczę mniej, ruszam się inaczej, bo nie chodzę na treningi, ja się po prostu dużo ruszam w różny sposób. Czy to chodzę na działkę, czy to gram w gry. To jest w ogóle też dla mnie odkrycie, ponieważ ja ostatnio gram w gry, ale nie komputerowe, tylko gram na PlayStation, mamy też V R, i gram w gry ruchowe i w ogóle mnie to bardzo fascynuje. Mam nadzieję, że jakby świat gier będzie szedł w tą stronę, żebyśmy w końcu przestali grać siedząc na komputerach, tylko żeby ta technologia gier jakby na stojąco, tak, w momencie, kiedy trzeba swoim ciałem poruszać, była coraz bardziej dostępna. Bo myślę, że no jest to duży problem, że nie dość, że my teraz pracujemy przed komputerami w większości ze względu na pandemię, to jeszcze jak się chcemy zrelaksować i w coś pograć, to dalej siedzimy. Tutaj jest trochę odmiana. Niemniej ten, tego luzu w głowie ja bym naprawdę nie zamieniła na żadną formę życia, dlatego że w momencie, kiedy ja na zdjęciach miałam formę życia, ja w głowie po prostu miałam jedno wielki stres, jedno wielkie zafiksowanie na wyglądzie i codzienne pytanie każdego, czy ja na pewno nie przytyłam i czy moje biodra nie są za duże. Gdzie w momencie, jak teraz patrzę na swoje zdjęcia, to się zastanawiam, Boże dziewczyno, co ty miałaś w głowie. Niemniej tego luzu w głowie naprawdę nie zamienię na nic innego i tego Wam też życzę, żebyście szukali sposobów dopasowanych do siebie, żebyście mie- mieli siebie na pierwszym miejscu, żebyście do- się traktowali dobrze, bo dobre traktowanie siebie w długoterminowej perspektywie ono przyniesie Wam takie efekty procesu, e, jakie byście chcieli. To tyle na dziś. E, Wspomniałam dużo o kursie skutecznego odchudzania. E, Pojawiały się pytania, dlatego że ja zapowiadałam, że trzecia edycja, czwarta, czwarta edycja kursu skutecznego odchudzania nie będzie na jesień, bo trzecia była na wiosnę tego roku, czwarta nie było na jesień, czwarta będzie w styczniu. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę otrzymać informację, nie teraz, ale w momencie, kiedy ten kurs jakby będę już znała datę, czyli albo pod koniec grudnia, albo na początku stycznia. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę dowiedzieć się na mailu, dostać informację na temat startu kursu, też zawsze dla osób zapisanych wcześniej na listę, mam specjalną ofertę przedsprzedażową. Jakby to nie obliguje Was do zakupu, ale pozwala Wam się dowiedzieć w pierwszym momencie o tym, co się będzie działo, kiedy oraz pozwala Wam to otrzymać po prostu na niższą ofertę, także ja zostawię w opisie, w opisie podcastu link do listy za, do zapisu na listę zainteresowanych i tak jak mówiłam, w tym tygodniu również pojawią się posty na temat zadawania mi pytań, bo kolejny, kolejny podcast to będzie okazja do tego, żeby, żebyście mnie trochę lepiej poznali. Chętnie odpowiem na Wasze przeróżne pytania. E, Możecie mi je również napisać we wiadomości mailowej. E, Ja pewnie ten podcast też będę wysyłać w newsletterze, e, więc możecie w odpowiedzi na ten newsletter wysłać mi pytania, na które odpowiem za tydzień. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.